Witam serdecznie w pasiece. Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego lipca. I co? I tak naprawdę trzeba pszczołę przygotować do zimowli. Chodzi o to, że w lipcu trzeba zlikwidować jak najwięcej warozy. W sierpniu w zasadzie wygryza się, czy też rodzi się pszczoła zimowa, więc to, co teraz matki składają jajka i w sierpniu się wygryzie ta pszczoła, to powinna być ta pszczoła zdrowa, bez warozy, więc na pszczole teraz nie powinno być warozy, albo powinno być jej jak najmniej. Dlatego ja w lipcu no, przeprowadzam za, zabiegi przeciw warozie, a że e, w okolicy kwitnie albo będzie kwitnąć nawłoć, no to nie mogę używać jakiejkolwiek chemii, a więc pasków z amitrazą czy nawet odymiania z, z amitrazą. Nie chcę po prostu tej amitrazy potem w miodzie, bo jakbym wziął potem miód nawłociowy, to nie myślę, że to jest zdrowe dla człowieka taka amitraza. Więc wychodzi na to, że tylko kwasami można zwalczać w lipcu warozę. Ja używam dwóch kwasów, więc kwas szczawiowy i kwas mrówkowy. W tym ulu zastosowałem parownik kwasu mrówkowego, trochę zmodyfikowany niż parownik doktora Kwaska z YouTube'a. I tak, ta nadstawka jest z ramkami, które pszczoły osuszyły z miodu po miodobraniu i troszkę sobie przyniosły miodu. Więc żeby wstawić parownik na wierzch, byłaby zbyt duża przestrzeń, więc po prostu między te ramki nadstawkowe a gniazdo wstawiłem pusty korpus. Zaraz Wam to pokażę, jak to wyszło. Ściągam ten korpus i mój parownik, taki jak doktor Kwasek proponuje, jest taki. Więc kawałek tej, tej płyty pod panele, buteleczka, no jak to ktoś napisał, takie dziadowanie, ale nie miałem butelek kupionych, więc wziąłem taką małpkę, wywierciłem dwa otworki, sznurek taki jak trzeba dałem jako knot i, i wstawiłem, i wstawiłem nad gniazdo. Powiem tak, od wtorku, dzisiaj jest sobota, czyli jest środa, czwartek, piątek, sobota. Za cztery dni praktycznie dziewięćdziesiąt procent, no może osiemdziesiąt procent tego odparowało. Dlaczego tak? Jak są te długie paski, jak są te, te długie paski tego panela, no tego podkładu pod panele, buteleczka po prostu stoi niestabilnie. Po co mam, po co mam ryzykować yy, i ustawiać na takim długim, jak on i tak wystarczy mu taki kawałek, żeby odparował. On odparowywuje w zależności od temperatury. No i zobaczcie, że pszczoły się przyzwyczaiły, to separuje. Zapach już jest coraz mniejszy, bo to już jednak cztery dni i praktycznie yy, no, tak zastosowany ten parownik yy, odparowałem. Odparowałem powiedzmy w tej chwili osiemdziesiąt mililitrów, może nawet ponad kwasu mrówkowego. I tak zrobiłem w większości uli, ale w innych ulach zastosowałem kwas szczawiowy. Tyle, że kwas szczawiowy, można tak powiedzieć, niszczy warozę tylko tą, która się na pszczole znajduje, więc nie, nie działa na warozę pod zasklepem. Może to zamknę. Natomiast kwas szczawiowy stosuję w ulach, gdzie stosowałem izolatory matki. Więc w tym ulu chciałbym tutaj teraz zastosować jeszcze ten zabieg. Tutaj mateczka była zamknięta w izolatorze przez dwa tygodnie, więc przez dwa tygodnie nie było czerwiu, a po trzech tygodniach, nawet jak matka zaczęła już czerwić, ona zawsze, jak tak zauważyłem, że jeszcze z jeden dzień schodzi jej, zanim zacznie, zacznie czerwić, czyli po tygodniu od wypuszczenia matki praktycznie nie ma w ogóle czerwiu zasklepionego. Można by tak powiedzieć, że waroza jest na pszczole i wtedy roztwór kwasu szczawiowego, taki, yy, który tam pokazuję w jednym filmie, jak go wykonać. Po prostu biorę strzykawkę. No, on jest taki ciepły, nie całkiem zimny, chociaż to w lecie przy tej temperaturze nie ma, nie ma większego znaczenia. O, i polewam uliczki gdzieś, o, stosuję około pięćdziesiąt, powiedzmy, mililitrów na gniazdo takiego, takiego roztworu, czyli daję dwie strzykawki i pół, tak gdzieś tej dwudziestki. O. I te pięćdziesiąt mililitrów tutaj tak mniej więcej na gniazdo, na dziesięć ramek, to jest ul wielkopolski, dziesięcioramkowy. No, ale jest pełno pszczoły też w nastawkach.
Więc, żeby dać tej warozie szansę na zniszczenie jej, to polewam też tą pszczołę w nadstawce. Tu generalnie są tylko ramki, na których po prostu pszczoła sobie siedzi, bo w tej chwili nie ma żadnego pożytku, nic nie nosi. No może jakieś takie minimalne, to zostały odwirowane ramki, więc tam jakieś resztki miodu sobie pozbierały. No i kolejne około, w zależności, bo tu są dwie akurat nadstawki, nie? Ale tu akurat też kolejne jakieś pięćdziesiąt mililitrów tego roztworu dam. I tak jak mówię, jeżeli nie ma po prostu pod zasklepem, bo nie ma zasklepu czerwiu, więc tam praktycznie cała waroza powinna być na pszczole i ona ją to powinna zniszczyć. O, jeszcze troszkę. Czyli żeby młoda pszczoła, która się wygryza, ta pszczoła zimowa w sierpniu, nie miała na sobie warozy i była zdrowa do przezimowania, to teraz w lipcu trzeba po prostu zlikwidować jak najwięcej warozy. Tak jak wspominam, ja to tymi dwoma sposobami robię, bo nie używam żadnej chemii. Kwas, kwas ten, który tutaj pszczoły po prostu może trochę zlizują z siebie, może go po prostu roznoszą po ulu, powoduje, że ta waroza spada. Natomiast kwas mrówkowy nawet przenika do komórek pod zasklepem i zabija warozę. I to jest taka, taka możliwość, żeby przygotować pszczoły do zimy. Natomiast we wrześniu, po całkowitym już miodobraniu, być może jeszcze jakieś paski z amitrazą czy, czy odymianie apiwarolem zastosuję, zobaczę, jak to będzie wyglądać. No to tyle. Trzeba walczyć z warozą, to przede wszystkim. Więc w lipcu powinno być jak najmniej warozy w ulach. Do zobaczenia.